Odcinek A B jest średnicą okręgu o środku S. Może od razu narysujmy ten odcinek, ponieważ nie mamy go danego na naszym rysunku. Dalej mamy powiedziane, że prosta K jest styczna do okręgu w punkcie A, a prosta L przecina okrąg w punktach B i C i powstają nam tutaj odcinki długości cztery oraz trzy. Musimy odleg- obliczyć odległość punktu A od prostej L. Czyli będziemy chcieli narysować odcinek, który będzie prostopadły do prostej L, będzie wychodził z punktu A. Fajnie by było, gdyby on trafił w punkt C, ponieważ wiemy, że punkt C dzieli ten odcinek B D na odcinki długości cztery oraz trzy. No i rzeczywiście tak jest. Tutaj mamy kąt prosty. Pytanie dlaczego? Ponieważ jest to kąt wpisany w okręgu oparty na średnicy i wtedy taki kąt jest prosty. Zatem tu będzie odległość punktu A do punktu C. Ta wysokość, może ją podpiszę literką H, ponieważ jest to wysokość takiego dużego trójkąta prostokątnego. Tutaj oczywiście też mamy kącik prosty, ponieważ jest to punkt, w którym promień trafia w styczną. Promień ze styczną w punkcie styczności tworzy kąt prosty, czyli trójkąt B A D jest prostokątny. Co więcej, ten mały trójkąt prostokątny i ten duży trójkąt prostokątny oraz ten trójkąt prostokątny, który mamy tutaj, bo tu także jest kącik prosty, to wszystko są trójkąty podobne. W związku z tym możemy łatwo obliczyć długość wysokości h. Moglibyśmy nawet pamiętać, że w trójkącie prostokątnym, jeżeli poprowadzimy wysokość z kąta prostego na przeciwprostokątną, to ta wysokość przecina przeciwprostokątną w takim punkcie, że iloczyn długości tych odcinków to jest wysokość do kwadratu. Moglibyśmy napisać, że h kwadrat równa się trzy razy cztery. No i stąd mamy już bardzo łatwo, że h to się równa, h kwadrat to się równa dwanaście, czyli h to się równa pierwiastek z dwunastu. Jeżeli nie pamiętamy tej zależności, to bardzo łatwo można ją wyprowadzić z podobieństwa trójkątów. Oznaczmy na przykład ten kącik literką alfa. Tu mamy kąt prosty, więc niech ten kąt będzie oznaczony literką beta. Alfa plus beta teraz jest równe dziewięćdziesiąt stopni, ponieważ alfa plus beta plus dziewięćdziesiąt to sto osiemdziesiąt. Skoro alfa plus beta to dziewięćdziesiąt stopni, to skoro tu jest beta, to tu musi być alfa, bo te kąty razem mają tworzyć dziewięćdziesiąt stopni. Skoro tu alfa, tu kąt prosty, no to tutaj mamy betę. Czyli widzimy, że mamy tutaj dużo trójkątów podobnych. Moglibyśmy zapisać podobieństwo na przykład tego małego trójkąta i tego małego trójkąta, ponieważ w obu występuje wysokość h. Na przykład napisalibyśmy, że trójkąt B C A, B C A jest podobny do trójkąta tego małego i chcę wierzchołki wypisać w dobrej kolejności. Tu wypisałem B C A, czyli kąt alfa dziewięćdziesiąt beta, no to tutaj wypisuję tak samo alfa dziewięćdziesiąt beta, czyli A C D.
A C D. No i z tego podobieństwa teraz mogę napisać odpowiednią proporcję, że w tym trójkącie B C A na przykład cztery do H, cztery do H równa się, jak w tym mniejszym trójkącie, H do trzech. No i z tego równania wyliczę H, możemy pomnożyć na krzyż i otrzymamy dokładnie to równanie, że H kwadrat równa się cztery razy trzy, czyli dwanaście. Zatem jeżeli nie pamiętamy tej zależności z podobieństwa trójkątów, możemy ją bardzo łatwo wyprowadzić. Tak czy inaczej otrzymujemy odpowiedź w tym zadaniu, że odległość punktu A od prostej L jest równa pierwiastek z dwunastu.